Cześć, z tej strony Roples, a ja was dzisiaj zapraszam na kolejną część z The Binding of Isaac Afterbirth Plus. No, w dzisiejszym odcinku będziemy kończyć naszą przygodę, to co? Zaczynamy. Skończyliśmy w tym miejscu, właśnie przyszliśmy z... Właśnie przyszliśmy z góry, po prostu spadliśmy na kolejny poziom. I co, no lecimy dalej. O nie, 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 nie. Nie, ja, nie, nie. Nie. Jak to mi wybuchnie koło twarzy. Nie. Dobra, ja się... Idź, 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 idź. Z daleka ode mnie. Niech to, niech to daleko sobie wybucha, tylko nie przy mnie. Bo to będzie masakra. Au, właśnie o tym mówiłem. O, klucz. Klucz do przyszłości. Co to za typo? Łocie, panie. Coś ty kebaby? Coś ty jadł kebabu od kurka? Nie wiem się wysłowić. No, kebab ostry był, widzę. Co, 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 co? Kurde. To nie miało tak wyglądać. To naprawdę nie miało tak wyglądać. Dobra, trudno było, minęło. Nie trafisz mnie. Jestem jak Goku. Nikt mnie nie trafi. Tak by the way, y, Saitama by na, y, Saitama by na easy przegrał z Goku, ponieważ Goku jest najpotężniejszą postacią w po prostu uniwersum Dragon Balla, nie licząc bogów i tak dalej. A Saitama jest tylko silny, bo oni go stworzyli po to, żeby był silny, bo taki jest content i on jest silny tylko w swoim świecie. Ja ciągle czekam, aż wszyscy to zrozumieją. No. Więc... No nie wiem, ale niektórym nie idzie przegadać, bo po prostu niektórzy nie oglądali Dragon Balla i niektórzy myślą, że Goku jest słaby, no i tyle. No, tak nie jest oczywiście. No, bo się zagadałem. O. Mm, słabo. Tak myślę, bo nie chciałem czegoś takiego.
Słabo, no. Nic czegoś takiego, naprawdę. Nie, to jest straszne. Ale to jest słabe. Forsaken. No wreszcie jakiś porządniejszy boss, który ma jakieś sekwencje, gdzie, gdzie trzeba unikać. Sko- znaczy, <clears throat> nie mówię, bo tamten boss był silny, tylko że po prostu był nudny. Po prostu był O P, ale był nudny. A tutaj patrzcie, co macie. Takie coś powinno być. Sekwencje. Co tu mamy? Ile soul heartów? Dobra. No to nieźle. Kurde, no tak mi się nie podoba ten, ten celownik, że ja nie mogę. Mm, dobra, ale nic już z tym nie zrobię. Lecimy dalej. Kolejny poziom. Caves dwa. Caves dwa w sumie. Powinno być. Łocie, panie. Bajo jajo. Weź sobie teraz unikaj takich, nie? Pocisków. Niektórzy mi powiedzą, że to jest łatwiej, że po prostu nie umiem grać, ale no. Ja dawno w to nie grałem i ja nie umiem w to grać rzeczywiście. Serio to jest tak dużo tych i nie da się tego ominąć w żaden sposób? O nie. To nieciekawie. Nie lubię... Kurde, ten celownik mnie tak wkurza, że nie umiem grać. Tak jak właśnie widzicie. Mogłem tego nie brać, naprawdę, bo ja nie, nie, ja nie znam większości z tych przedmiotów. Nie wiem, co brać, co nie. Co to jest The Moon? Użyję tego. Witam pana satanistę. Jak życie? Panie, co ja mam z tą zrobić? I jak stąd się wydostać? Aha, bo tam jest dziura wybita, dobra. Mhm. Yy... Nie biorę żadnej. No kurde, to celowanie jest takie straszne, że ja to przegram na sto procent.
Jakby to był, jakbym miał Brimstone tak zwany, czyli ten laser, który miał ten boss, to wtedy by ten celownik był super, no. Ale ja nie mam Brimstone'a. Czyli teraz jedyne co to mogę liczyć na Brimstone'a, że mi się trafi. Inaczej przegram. Co, co mi to znowu dało? To mi nic nie dało. Tam jest boss, co nie? Ch- chyba tak. Nie umiem grać. Nie, tu nie jest boss. To, to gdzie... A, to muszę się cofnąć do góry. W ten sposób. No nie, ciekawie. Mhm. Bum. Aha. Nie, nie wierzę w to. Nie, chwila. Tu się da przejść. Ślepy jest. Nie wierzę. Mojego pecha. Nie! Nie da się, po prostu się nie da. Ajajajajajaj. Dobra, to jesteśmy z powrotem. Zaczynamy znów od nowa. Na start mamy... Wow. Co to jest? Jakieś elektryczne woltami sra normalnie. Co to jest? What the fuck? Ale to wali. Ale to jest dobre. To mi się podoba. Strzelaj we mnie, typie. Co do mnie strzelasz? Nic za to nie dostajesz. Kasy nie dostajesz za to, to nie strzelaj. Jak nie dostaniesz za to pieniędzy, to nie strzelaj. Oczywiście to działa tylko ze strzelaniem. Taki tam żarcik, powiedzmy. Mhm, to już na bossa lecimy, na easy, dobra. Może nie na easy, bo nie lubię tego typa. Znaczy ostatnio z nim wygraliśmy, ale on dalej żyga tym czymś ciągle. Dalej nie wiem, co to jest, czy to jest krew, czy co to jest. Na pewno nie łzy, bo to nie jest ani niebieskie, na pewno nie krwawe łzy, ponieważ to on nie płacze, to nie mogą być łzy. Mhm. Boję się oberwać od tego typa.
Kolega się nazywa Monstro. W sumie nie kolega, ja nie chcę mieć z nim nic wspólnego. Pół Soul Hearta. Okej. Lecimy dalej. Burning Basement. Czy tam Burning Basement. Basement. Kurde, nie, nie wiem. W każdym bądź razie gramy. Jej, dostaliśmy May your future become balance. Fuck you. Jep, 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 jep. Piorunami normalnie wali. Co to jest?
Justice.
No i dobra, to mi się podoba. Co kręcimy, no co się będziemy ograniczać. Mamy bombę, mamy tabletkę, to wszystko. A to za kasę, za serce mogę sobie wziąć kasę. Dobra, to nie wiem, co daje ta tabletka, mam nadzieję, że to coś dobrego mi da, ale na razie i tak tego nie używam. Yy, klucz, mam klucz. Mucha. Fat Protector. Mam takiego typka fajnego. Chociaż nie wiem, czy fajnego. Byle mnie broni. Tak to jest bezużyteczny. Żeby nic nie robił, to w sumie nikt by go tutaj do tego nie nadawał. W sumie są przedmioty, których się w ogóle nie opłaca brać. Tak jak ostatnio wzięliśmy taki celownik, znaczy opłaca się, jak się ma Brimstone, tak jak mówiłem. Yy, ale my tego Brimstone'a nie mieliśmy. W sumie mogę strzelać w ścianę i tak ich trafiam. Ale te wolty dużo nie zadają. Ale zawsze coś. Zawsze idzie easy ugrać. Pająki! To już strzelają czymś. Zaś tym czymś. Nie wiem, co to jest. Muszę poczy poczytam o tym na sobie na następny odcinek, ja o tym poczytam. Idź, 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 idź. Jakiś duch normalnie. Kolejne duchy. O panie, co ty tu się chowasz na górze? Nie ma takiego chowania. Dajesz, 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 lecisz. No tak trafiłeś, że super wszystko.
Nieważne. Jednak się opłaca unikać jego ciosów. Może ostro przywalić z tego, co widzę. No teraz już w kamień nie trafił, chociaż to. No bo chociaż to nie jest dla mnie dobra wiadomość, że nie trafił w kamień. Mogę sobie trafić w kamień. Eee, aha, dobra. Nie wiem, co to robi, to jest tęczowe. Boję się to brać. Serio? Co to odwala? Mam jakieś losowe te. Okej. To losowo strzela wszystko. Lol, czemu to wszystko... Teraz wszystkie moje strzały będą losowe, czyli na przykład strzelam sobie tak, zaraz tak. Mm. Say what? Oh shit. Eee, powiedzmy, że to jest dobre, ale tak naprawdę załóżmy tylko. Co to? Dobra, <laughs> to jest powalone jak nie wiem, ale... Ech, powiedzmy, że to nie jest najgorsze, bo w sumie daje nam jakieś losowe. Może nas to uratować w pewnym momencie nawet. Tak przynajmniej myślę, bo jeżeli nas nie uratuje, to naprawdę się na to wkurzę i nigdy nie, już więcej nie wezmę tego przedmiotu. Nas w sumie powinien mówić, że mnie, bo ja w teoretycznie gram, ale no chcę, żebyście się to troszkę lepiej czuli. Dobra, rozwalamy ich. Dobra, portal, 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 idź, idź mi, idź mi z tym portalem. Au. No, ty bijesz. Ty mocno nawet możesz. Au. Nie polecam, nie polecam tak grać jak ja, naprawdę. Nie, nie uczcie się ode mnie w to grać. Grajcie lepiej niż ja, naprawdę. Liczę na was. Mhm. Jakoś sobie poradziliśmy. Nie! Co daje ten diabeł? Nie pamiętam, co daje ten diabeł. Sklep. Nic nie kupimy. To w sumie, no, niepotrzebnie wziąłem ten sklep.
Użyjmy tabletki. Balls of Steel. Mhm. Tylko teraz pytanie, czy to coś w ogóle dało i czy... Bo nie wiem, czy te tabletki chyba raz, raz nic nie dają, a raz coś dają. Aha, jestem niezniszczalny w ogóle. Balls of Steel. To ma sens. Nie, nie ma. Dobra, w ogóle pociski lecą jak chcą, pioruny wszędzie walą. W ogóle nie wiem, co to jest za run, ale na pewno nie będę chciał go powtórzyć.
Infested.
Infested. Mam pająki, mam. O nie, on... On sobie tutaj przyciąga nas. To bardzo źle. Ja, ja go będę omijał po prostu. Skrzynka, tylko teraz dojść do tej skrzynki. I chyba nie mam jak dojść do tej skrzynki. No wielka szkoda. Zacz taką... Czym ty jesteś, człowiek? Czym ty jesteś, typie? What the hell? Idź mi z tymi łapskami, umyj je najpierw. Coś czuję, że możemy tutaj zginąć. Widzę, że typek jest bardzo chętny do, do walki, a walczyć to on umie. Naprawdę? Nie wierzę w to po prostu. Eee, dobra. Próbuję ostatni raz, naprawdę ostatni raz. Jeżeli teraz zgi-, jeżeli teraz nie dojdę do trzeciego pokoju przynajmniej, znaczy do trzeciego piętra, to kończę tą grę na zawsze. Kończę tą serię i już nigdy w to nie gram, naprawdę. Turn back in time. Czyli co, jestem tu, dup? Jestem tu. Ale faza. Au, te, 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 te ogniska biją. Co to za ogniska? Czy, czy, czemu mi ognisko uderzyło? Ognisko nie ma do niczego prawa. Zaraz się Julki z Twittera zbiorą i powiedzą, że ognisko ma prawa do życia. No. Typowe Juleczki. Yeah. Mhm. Easy. Panie Monstro, my się już znamy. Z tego co pamiętam. <clears throat> My się już bardzo dobrze znamy.
Jak mija życie? Nie skacz, chłopie, to nie trampolina. Chyba że, nie wiem, wyobraźcie sobie życie taką, bycie taką kulą. Normalnie on ma gębę, jak nie wiem. Normalnie czekanie w takim pokoju na kogoś, aż ktoś tutaj przyjdzie, żeby go zabić. W, w ogóle logika tej gry, my zeszliśmy do piwnicy, a piwnica ma tyle pięter, tyle pomieszczeń i tyle potworów w sobie, jakieś portale. To gra po prostu jest, no ja naprawdę nie wiem, co twórcy mieli w głowie, ale no przynajmniej fajną grę zrobili, tylko że szkoda, że ciągle w tej grze przegrywam. Majty. Super. Ten odcinek robię dłuższy, dochodzę do trzeciego poziomu i kończę go. No trochę fail, że naprawdę go ten. Yy, co tu chciałem? Trochę fail, że przegrałem wtedy, no ale co zrobić? Byłem debil, wziąłem zły przedmiot, no bo nie wiedziałem, jaki to przedmiot, ale trzeba było go nie brać, no. Możecie mi pisać w komentarzach w ogóle, czy chcecie dalej, żebym kontynuował tą serię. Chyba dzisiaj wrzucę dwa odcinki, ten odcinek pewnie się pojawi w tym samym co poprzedni. W tym samym dniu, w sensie. O, to jest mój ulubiony przedmiot. Patrzcie, co to robi. Patrzcie. Podchodzicie sobie i walicie wszystkich, tylko szkoda, że tak to źle. No, co? <laughs> Nie, nie. Czy ja właśnie straciłem półtora serca przez marną muchę? Tears down. O nie. Nie. Mam słabsze pociski. Jakie zło. Dlaczego? Co jest, typie? Ten też kebaba jadł od Turka. Lecimy. Tears down, no ty nie wierzę, ja tym teraz nie trafię w nic. Tears down w ogóle co to? Że mam mniejsze te łzy, że nie trafię nimi teraz czy coś. Chyba. Tak myślę, tak twierdzę. Tak mi mówi moje przeczucie. No nie wierzę. Range down. Eee, dobra, to jest najgorszy run, jaki mógł być. Ja już mam zasięg teraz kijowy. To jeszcze mam tak mało te... Nie, no nie wiesz. Te ogniska serio strzelają. Kto by pomyślał? I co? I... Idź! Bezbożne ognisko. W ogóle wszystko w tej grze już jest bezbożne, naprawdę.
Idź! Ech. Mm. Dostałem jakiś strzał zębami. Super. Dobra, słuchajcie, kochani. Ja kończę ten odcinek. Yy, to była porażka totalna w sumie, ale <laughs> no było nawet śmiesznie, no tak myślę, przynajmniej tak uważam. Dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale z dzwoneczkiem, żebyście mieli powiadomienia o nowych odcinkach. Napisać komentarz, czy wam się spodobał film. Jeżeli się wam nie spodobał, to możecie napisać, co źle robię albo co chcecie, bym nagrał. Ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie i cześć.